Kurwa, chodźcie tu, chodźcie tu, wszyscy tu mają być, wszyscy tu mają być. Patrzcie, patrzcie S W, patrzcie S W. Uważajcie, pomału, rozpredujcie się, rozpredujcie się. S W, patrzcie, patrzcie S W, będę wchodził, będę wchodził S W. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, głęboko w S W. Dostałem bedrocka, dostałem bedrocka. Wyjdźcie, wyjdźcie do N, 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 uważajcie, uważajcie.
Grają na chyba golema.
Tak, tak, oni będą kurwa łapać, będą podłapywać was. Uważajcie, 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 uważajcie. Bijcie tego na Q W, bijcie tego kurwa do tanka, co on robi? Bijcie go na Q W, bijcie go na Q W. Super, uważajcie, będą wchodzić, będą wchodzić, będą wchodzić, zajebiście Ice League. Będą wchodzić, my wchodzimy za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wchodźcie to, kurwa, wchodźcie, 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 ja zaraz... Wejdźcie tam, wejdźcie tam głęboko, wejdźcie głęboko, wejdźcie głęboko, wejdźcie głęboko, patrzcie na Ankę, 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 puszujcie, puszujcie, będą obracać, będą obracać, będą zaraz tu obracać, będą obracać, wchodzę głęboko, za pięć, dewki, dewki, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wyjeb tego, wyjeb, wyjeb coś, wyjeb tu coś, wyjeb, wyjdźcie do S E, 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 trzymaj ich, trzymaj ich, trzymaj, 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 bijcie go Q W, bijcie go Q W, tego def tanka, bijcie, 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 wyjdźcie do S W, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S E, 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 D S E, D S E, okej, jest okej, jest okej, dojeżdżajcie jak możecie, S E chodźcie.
Ja
Oni czołka z nami grają, uważaj zeci, a, z, nieważne.
Z góry mają ręce, uważaj.
S E chodźcie.
Nie za dobry set mam, nie?
Uważajcie, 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 oni na czołka.
Wyjebali we mnie wszystko, nic nie mają.
Nic nie mają? Wchodzimy za... No, przejdźcie przez czołka za pięć, cztery, patrzcie głęboko, trzy, dwa, jeden. Nie może mnie bedrock tak zatrzymywać, musicie go kurwa trzymać jakoś. Musicie go wypychać, musicie go wypychać, patrzcie. Wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie do N, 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 wyjdźcie, będą łapać, będą łapać, będą łapać, uważajcie, uważajcie. Dewki, dewki na front, dewki, dewki, dewki na front, dewki, dewki, wchodzimy za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, chodźcie głęboko na Ankę, chodźcie, chodźcie teraz głęboko na Ankę, wejdźcie głęboko na Ankę, wejdźcie, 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 wejdźcie. Łapie ich, łapie, zabij to, zabij tego staka, zabij, zabij, zabij staka, zabij, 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 bomba. Wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, nie mamy depsa, wyjdźcie N, wyjdźcie N, dojeżdżajcie, dojeżdżajcie, dojeżdżajcie. Dojeżdżajcie, dojeżdżajcie. Wyjdźcie, N, będą łapać, wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, wyjdźcie.
Na pełno ten,
Dewki, dewki na dewa? Dewki, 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 odlecz front, odlecz front, odlecz front, odlecz front. Odlecz, odlecz front. Okej, chodźcie, pchajcie się teraz na S W, pchajcie się na S W. Musimy wejść głęboko, musimy wejść głęboko. Pod, podłapuj, podłapuj tymi deftankami.
Jak chcesz po arkanie wejść?
Może, mogę wejść po arkanie, mogę wejść po arkanie, mogę wejść.
Dawaj, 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 dawaj.
Okej, wchodźcie, wchodźcie głęboko, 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 musicie głęboko wejść, musicie głęboko wejść. Wejdźcie głęboko, wejdźcie, uważajcie, będą obracać, będą obracać, będą obracać, będą obracać, będą obracać. Patrzcie stack, patrzcie na ten stack, wyjdźcie do N, wyjdźcie do N, będą obracać. Oni nie mogą mnie tak zatrzymywać, chodźcie N. Chodźcie N, chodźcie N, chodźcie N, chodźcie N, chodźcie N.
A nie macie ryczków?
No nie wiem, dajcie rycki na wejście.
Wchodzą,
Dewki, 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 rozpredujcie się, rozpredujcie, rozpredujcie, zagramy na kontrę, zagramy na kontrę, jest okej.
A to nasz gość z gildii.
Okej.
Na, na tego.
Okej, okej, oni uciekają. Uważajcie, uważajcie, będą wracać, stańcie za mną, stańcie za mną, stańcie za mną. Oni będą nas kajtować, będą nas kajtować, jest okej.
Nie idźcie pod ścianę, nie idźcie pod ścianę.
Nie idźcie pod ścianę, rozpredujcie się i uważajcie, uważajcie, oni będą wracać, znowu grają czołg, spokojnie
Nie, nie zergujcie się, nie zergujcie się.
Muszą być rycki na wejście.
Tak, muszą być we... i dojeżdżajcie tymi, co nie, co padli. Uważaj, uważaj, uważaj tam, uważaj, uważaj, def, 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 defki, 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 defki. I wchodzimy teraz na trzy, raz, dwa, trzy, wejdźcie głęboko, wejdźcie głęboko, wejdźcie głęboko, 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 tak, zabij to, zabij to, proszę, zabij to, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S E. My nie mamy depsa, musicie dobiegać rycki i palcie klęzy na tych, tych, żeby nie zatrzymywali naszych depsów, okej? Bo my nie mamy depsa, my nie możemy, my wchodzimy, mamy staki, nie mamy depsa, chodźcie do S E, chodźcie do S E, chodźcie do S E, chodźcie, wypuśćcie ich z tego staka, wypuśćcie, Ro rozpreduj się, jajami na matę, dajcie, dajcie mu coś, dajcie mu coś.
Przeżyję, przeżyję, przeżyję.
Okej, jest okej, wyjdźcie se, będziemy wchodzić głęboko przez czołka, będziemy wchodzić głęboko za czołka. Za pięć, cztery, przejdźcie przez czołka, trzy, dwa, jeden. Kurwa mać, wyjdźcie se, wyjdźcie se, wyjdźcie se, wyjdźcie se, wyjdźcie se, wyjdźcie se. Musicie dawać mi rycki na wejście, misie. Rycki na wejście, kto gra rycka? W S W wyjdźcie. S W wyjdźcie, S W wyjdźcie, wchodzę głęboko, wchodzę głęboko, chodźcie blisko Anki, blisko Anki. Wchodzę za pięć. Okej, wchodzę za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to. Spróbujcie to wyjebać, na Ankę, na Ankę, na Ankę. Wyjdźcie, wyjdźcie se, wyjdźcie se, wyjdźcie se. Dobre, dobre dewki, dobre dewki, dobrze, dobrze, jest okej. Chodźcie, dojeżdżajcie do nas, musimy pchać się przez tego czołka, bo będą nas tu gnieść. Pchajcie się przez tego czołka.
Odhealujcie tych z tyłu, co stoją.
Od, od, odhealuj, odhealuj naszych, wyjdźcie trochę za czołka, wyjdźcie trochę za Anką, wyjdźcie trochę za Anką. Odhealujcie, odhealujcie.
Który gra na przykład?
Co?
Lifekersa mamy?
Zużyli bedrocka, zużyli bedrocka.
E, za pięć sekund będę wchodził, nie mają bedrocka. Uważajcie tego czołka, uważajcie tego czołka, nie wchodź tak daleko. Uważaj tego czołka, uważaj tego czołka, nie przechodź przez czołka. Cofnij, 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 to dewki, dewki, dewki na front. I będziemy obracać na kontrę za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to, wszyscy wyjebcie to, wyjebcie to, proszę. Wyjebcie to, kurwa. Wyjdźcie, wyjdźcie Z W, wyjdźcie Z W, wyjdźcie Z W, okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, wyjdźcie Z W, jest okej. Musimy te bedrocki, kurwa, jakoś kontrować, no. Wyjdźcie z W, gramy przez staka, gramy przez na staka, gramy na staka.
Na melaki z przodu, na left tanków jebnij.
No musimy po froncie jebać chyba ich. Uważajcie, uważajcie na tego, dojeżdżajcie naszymi, uważajcie na tego czołka.
Może. Oznacz może jedną heavy mackę i wszyscy w to heavy mackę jebać.
Obiegają nas, obiegają nas, zostańcie tu, zostańcie tu, zostańcie tu, zostańcie. Cofaj, cofaj, cofaj tymi kurwa frontem, cofaj tym backlinem.
Z powrotem zawracają.
okay, Okej, okay, będą nasz backline łapać, wyjdźcie do N E, wyjdźcie do N E, będą z nami biegać.
Wracają, wracają, wracają.
Dobra, Ja jestem na nich, ja jestem na nich tutaj.
Okej, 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 stójcie na Ance, stójcie i nie wchodźcie głęboko yy, D P S-ami. Nie wchodźcie głęboko D P S-ami. Chodźcie, my obiegniemy ich. Dojeżdżajcie,
Zak. Lepszą kamerę, uważaj.
Okej, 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 jest okej.
Okej, uważajcie, uważajcie, uważajcie.
Dobra.
Chodźcie, chodźcie pomału, chodźcie pomału do S A, chodźcie pomału. Uważajcie, rozpredujcie się. Pomału musimy ich pchać, pomału, pomału, pomału. Wszystko pomału, uważajcie czołg, uważajcie czołg, zagramy. Chodźcie deftankami, musimy zagrać na jakąś kontrę tu. Chodźcie, chodźcie pomału, wejdźcie przez czołg, wejdźcie, po... będziemy pchać głęboko, musimy pchać głęboko. Nie dajcie się połapać, nie dajcie się zatrzymać.
Wyjebią nas tu.
Wchodzimy.
Uważajcie na golema. Golem.
Uważajcie na golema, wchodzimy, patrzcie se, patrz, patrz se, patrzcie se, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, Wy, wybił mnie, zabijcie cokolwiek, zabijcie tego staka, macie staka tam, wyjdźcie, wyjdźcie do N W, wyjdźcie do N W, wyjdźcie do N W, wyjdźcie do N W, do N W, do N W, do N W,
Odpalają się, odpalają się.
Macie P P do obijania.
do N W, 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 zajebiście, jest okej, wyjdźcie, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, musimy się z nimi tak kurwa wiecie, przekomarzać, wyjdźcie N W, nie zostawiajcie naszych.
Killera może jebać.
Wy...
Tanka, wyjeb def tanki, wyjeb def tanki.
Okej, okej, okej.
Za trudno jest.
Bo te def tanki łapią nasze nie wypłacą.
Okej, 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 okej. Zostań na tym czołku, zostań, nie przechodź czołka, nie przechodź czołka, nie przechodź, zabij, bijcie go Faraha na y, Q W, Q W, Q W. Zbijcie, bijcie, bijcie, oni będą obracać, będą obracać, obracają, obracają, dewki, dewki na front, dewki na front, dewki na front, wchodzimy głęboko za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zajebcie tych deftanków, zajebcie tych deftanków, zajebcie, zajebcie deftanków,
Strzelają, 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 wchodzą. Poszły, poszły, poszły.
Darkiem, proszę darkiem.
Daj, zajeb, jest, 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 zajeb, zajeb, okej, okej, wycienę, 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 za czołka, za czołka, za czołka, za czołka, za czołka, Kazuar za daleko, Songo za daleko, za daleko, odleczcie nasz frontline, odleczcie nasz frontline, jesteście za daleko.
Poluj.
Miałem buty, miałem buty. Miałem buty.
Okej, okej, odleczcie go, odleczcie go, odleczcie go, odleczcie, odleczcie.
Znowu wyjebali we mnie downy.
Okej, okej, okej. Chodźcie teraz, pchajmy głęboko, głęboko, zajebistarkam, głęboko, głęboko, podłapuj, podłapuj teraz deftankami, podłapuj.
Kara dostali.
Nie mają tego, podłapuj, podłapuj, podłapuj.
We mnie walą.
Podłapuj coś.
We mnie wyjebali coś.
Podłapuj. Okej, podłapujcie, podłapujcie, wchodzimy w ten stack, wchodzimy w ten stack za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wchodźcie w ten stack, wchodźcie, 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 zabijcie. Zabijcie, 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 proszę, zabić, kurwa, wyjdźcie z W, wyjdźcie z W, dewki na pan, na dewki, dewki, dewki na front, dewki na front, dewki na front, dewki na front, dewki, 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 nie ma mnie tam, dewki na front, S W wychodzicie, S W wychodzicie, S W, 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 nie mamy rycków, pa, wyjdźcie S W, nie łapcie, dojeżdżajcie nasi, musimy rycki palić na wejście, okej?
Rycko trzeba brać.
Jak ja liczę, palicie rycka, wchodzimy, dymamy. Zabijcie tego blaka, zabij, zabij tego blaka, postaraj się zabić blaka, poza... Uważaj, uważaj, nie przez ścianę, nie przez ścianę, nie przez ścianę! Wyjdź, odejdź, odejdź, odejdź! Zajebiście, wchodzimy na głęboko na czołka, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wchodźcie, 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 ja łapię coś, łapię coś, zabijcie to, zabijcie ich, zabijcie!
Idę.
Za...
G nas zatrzymał.
Wyjdźcie N W, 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 wyjdźcie N W przez czołka, gramy na czołka, nie przechodzimy tego. Nie przechodzimy tego czołka, nie przechodzimy tego czołka, nie przejdziemy tego czołka.
Wyjeb def tanków.
No staram się, no ale Def Tank każdy, to jest taka meta, że każdy gra te kurwa kleryki śmierdzące. Uważajcie od S W, coś jest od S W. Trzymajcie ich w tym czołku, trzymajcie ich w tym czołku.
Wchodzą, wchodzą przez ścianę, przez ścianę.
Wchodzą głęboko, wchodzą, wchodzą głęboko, dewki, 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 dewki na front. Idźcie N W, idźcie N W, idźcie N W, idźcie N W, idźcie, nie stójcie przy ścianach, proszę, stańcie na N W, stańcie od N W, od N W stańcie, nie przy ścianach.
Na górce jesteśmy.
Nie przy ścianie, nie przy ścianie, N W stańcie, N W, N W.
Go.
O, ja
M W, M W, M W i będziemy kurwa wchodzić na stack, będziemy wchodzić na czołg. Będziemy wchodzić na czołg, będziemy wchodzić, wyjdźcie jeszcze S W, wyjdźcie S W, będę wchodził na czołg. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, czołg! Jakiś czołg, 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 zabijcie czołg, zabijcie coś, N W wyjdźcie. N W wyjdźcie, N W wyjdźcie, my nie mamy jakoś depsa magicznie, wyjdźcie N W. Z jajami, ulecz jajami, wyjdź, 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 wyjdź.
No mnie ciągle
Wylecz jajami, wyjdźcie, wyjdźcie, za mną, za mną, za mną. Za mną, stańcie za mną, stańcie za mną, zatrzymujcie ich na tym czołgu, dojedźcie. My ich zabijemy, tylko nie może tego Jana zatrzymywać, a po froncie ich nie da rady zajebać. Uważaj, wchodzą dewki na front, dewki, dewki, my też wchodzimy za pięć.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Będziemy wchodzić za pięć, za pięć, cztery, trzy, chodźcie głęboko.
Aha,
Widzę, chodźcie głęboko, pal, chodźcie głęboko. Chodźcie głęboko. Cofnijcie, cofnij, cofnij, zbejtuj, wchodź za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wyjebcie to po froncie, wyjebcie to po froncie, wyjebcie to po froncie, wyjebcie to po froncie, wyjebcie i wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, będą nas łamać, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W. Dewki, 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 dewki na front, dewki. Okej, zajebiście, zajebiście, super zagraliście, super. Musimy wyjść, musimy wyjść, dojedźcie do nas.
Odchilujcie mnie.
Odchilujcie nas, odchilujcie nas. Zajebiście, zajebiste dewki, good job, good job, good job, good job, good job.
Leży manę nie mają.
A, ciężko z maną.
Nie grają butów z kolarów.
Łapią? Dewki, dewki na front, dewki na front! Zajebiście! Teraz głęboko po froncie, głęboko po froncie! Chodźcie!
Na golema, na golema
Okej, okej, łapcie to, zabijcie to, zabijcie to, zabijcie to, zabijcie to. No. Wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W.
Stakują się ten
Wyjdźcie, wy, wy, wyjdźcie teraz szybko z tego czołka, bo nigdy nie zabijemy. Odlecz front i nigdy nie zabijemy ich w czołku. Odlecz Songo, przez ścianę, przez ścianę Songo. Przy, przez ścianę Songo lecz. Wy, i uważaj przez ścianę, tylko healer. I wyjdźcie do N W, wyjdźcie do N W, nie zabijemy ich, bo ich bedrock wszystkich yy, trzyma. Wyjdźcie M W, wyjdźcie M W, chodźcie M W, chodźcie M W, za, za Anką, za Anką, za Anką, za Anką, dojedźcie tu, chodźcie M W, chodźcie M W, chodźcie M W, nigdy ich nie zabijemy na tym czołku. Chodźcie na pinga.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Okej, dewki, nie daj się podłapać, rozpreduj się, rozpreduj się, rozpreduj się, rozpreduj się.
Wyjebali we mnie, wyjebali we mnie.
Okej, okej, nie mają. Będziemy wchodzić, będziemy wchodzić głęboko, patrz, patrz na N, patrz na E. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to, super, wyjebcie to, wyjebcie to, zajebcie, wyjdźcie do N, W, N W, D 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 N W, wyjdźcie, w dewki na front, na Nikoja, w dewki na front, dewki na front, dewki na front, wyjdźcie do W, do W, do W, musicie obyć do W, do W, zabijcie tego z blaka, okej, wyjdźcie W, wyjdźcie W, wyjdźcie W. Nie stakujcie się, nam depsy nie dobiegają, was bedrock zatrzymuje, tak?
Tak, tak. Albo Arkan.
Okej.
Dobra, ale mieli gorzej, mieli, mają gorzej, mają gorzej niż my.
Okej, okej.
Ja, ja dojeżdżasz czy co?
Tak, dojeżdżajcie, no.
No ale
Zacznijmy może trochę many ten.
Wyjdźcie do S W, wyjdźcie do S W, wyjdźcie do S W, wyjdźcie do S W, rozpreduj się, rozpreduj się, rozpreduj się na Ance, rozpreduj. Wyjdź... Nie rozdzielajcie się tak. Nie rozdzielajcie się tak, nie rozdzielajcie się tak, przez górkę macie przebiec górą, górą. Nie, ro... nie stakujcie się, nie stakujcie się, nie stakujcie się. Biegnijcie, macie tą manę?
Możemy?
A, full.
Okej, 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 okej. Patrzcie do S E, patrzcie na E, patrzcie na E.
Skakują się, skakują się, skakują się.
Songo, Songo, musisz ich zatrzymać. Songo, musisz ich zatrzymać. Musisz ich zatrzymać. Wchodzę, wchodzę w ten stack, wchodzę, wchodzę. O kurwa, wchodzę, zabij. O Jezu, wyjdźcie z W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, my by, my by, my by. Wyjdźcie N W, zagramy. Wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, wyjdźcie N W, full N W, full N W, full N W. Songo, musimy zagrać na jakiś kurwa fake. Musisz złap, musisz sprężarę zmienić. N W, cały czas W, cały czas N W.
Coś musi ich trzymać.
Zmienisz? Tak.
Chudego biją, chudego tutaj biją nam.
Healuj, healuj, wyjdźcie, wyjdźcie, biegnij Songo, żebyś to zmienił. Będziesz wchodził, Bedrock będzie leciał na ciebie, na mnie będzie, nie będzie nic lecieć. Biegnijcie przez te dewki, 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 dewki.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Patrzcie głęboko na S E, patrzcie głęboko na S E, patrzcie głęboko na S E, patrzcie. Zajebiście zagraj, zajebiście łapie, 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 zabijcie. Zabijcie coś, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, patrzcie, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, do M W, do M W, do M W, M W, uważaj, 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 bo cię łapie jakaś żaba, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, do M W, do M W.
Jeszcze cofam sprężarę.
Uważaj na tym czołku, uważaj na tym czołku, nie mają speli, nie powinni nas łapać, uważaj.
Wchodzą, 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 wchodzą,
Zajebiście. Nie mają, nie mają nic. Dewki, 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 wyjebcie to po froncie, wyjebcie to po froncie,
We mnie weszli.
Kurwa, daj Arkana!
wyjebcie, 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 po arkanie, po arkanie, wyjebcie to. Okej, wyjdźcie do M W. Kurwa mać, mogłeś nie dawać, N W.
Sorry, no wiem, wiem, ale no.
Jest okej, jest okej, jest okej. Wyjdźcie M W, wyjdźcie M W, wyjdźcie M W.
Nie mam czasu tego zmienić, kurwa.
Wyjdźcie M W. Wiem, wiem, widzę. Na czołku będziemy ich łapać, stańcie na Ance blisko, musimy kurwa ich złamać. Stańcie na Ance, musimy backline złapać.
Chyba wyjebali Devostera, bo się zgubił.
Stańcie, stańcie, stańcie tu, stańcie tu. Będziemy wchodzić w ten czołg za pięć, W S E, pięć, cztery, chodźcie głęboko, trzy, dwa, jeden, zajebiście, zajebiście, łapcie tu po froncie, łapcie tu po froncie, po froncie, Hank, Hank, na Hanka i na Ankę, na Ankę, na Ankę, wyjeb, i N W, N W wyjdź, N W wyjdź, będą łapać, dewki, dewki, trzymajcie dewki już, trzymajcie dewki, podłapujcie ich, trzymajcie dewki, trzymajcie ich deftankami i trzymajcie dewki, wyjdźcie, wyjdźcie, będą głęboko wchodzić, będą głęboko wchodzić, uważaj, dewki, dewki, N W wyjdźcie, wyjdźcie na pinga, na pinga, potrzebuję was ludzi na pinga, łapią, dewki, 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 dewki na front, dewki na front, dewki na front, zajebiście, zajebiście, będziemy obracać za pięć sekund, chodźcie głęboko, chodźcie teraz głęboko na S E, chodźcie głęboko, podłapuj ich deftankami, nie mają bedrocka, łapcie teraz coś, łapcie, łapcie deftankami, ja dobiegnę. Wchodzimy na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wyjebcie to, wyjebcie to, proszę, wyjebcie, ma to wyjebać, ma to wyjebać,
Pięknie, pięknie, pięknie.
Jest, pięknie!
zajebiście, pchajcie, pchajcie teraz, pchajcie, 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 nie mają nic, pchajcie, pchajcie ich teraz, pchajcie, uważajcie, będą obracać, będą obracać, będą obracać, pchaj się w S E, pchaj się w S E, uważaj, uważaj, backline, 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 uważaj, def, def, def,
Plecy, plecy, pobudzam.
O kurwa.
dewki, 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 dewki na bok, dewki na bak, dewki na bak, dewki na bak, dewki, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, mamy ludzi, wyjdźcie do M W, wyjdźcie, będziemy łapać, będziemy ich łapać, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W.
Jest. Ale nie ma za bardzo. Nie, coś masz jeszcze, coś masz jeszcze.
Wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W, wyjdźcie do M W. Regroup tu, regroup na pingu, regroup na pingu. Do M W wyjdźcie, do M W wyjdźcie, dojedźcie ci co mogą, dojedźcie ci co mogą na M W, chodźcie. Chodźcie na M W, chodźcie na M W, musimy ich złapać tak jak przed chwilą. Było okej.
Pompują się, pompują się powoli.
Uważaj, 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 nie daj się łapać, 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 M W wychodź, wychodź M W, wychodź M W.
Bombsta podbiera. Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Wychodź M W, wychodź, wyjdź, wyjdź, dewki, będziemy wchodzić głęboko za pięć, wyjdź, dewki, dewki, dewki,
Dobra.
Dobra.
dewki.
Trzeba spierdalać, trzeba spierdalać.
Wyjdźcie, uciekajcie na N W gate, uciekajcie.
Do zamku, do zamku, do zamku
O,
Do zamku, no,
spierdalać.
dwa razy cię wyjebałem.
do zamku, do zamku, do zamku. Zamek, zamek, zamek na pingu, uciekajcie za pingiem.